Dominika Tajner chciała zachować tę informację tylko dla siebie, a tymczasem jej przyjaciółka ujawniła całą prawdę. Gwiazda może nie być szczególnie zadowolona z tego powodu. Dominika Tajner rozważnie podchodzi do tego, co i ile pokazuje w mediach społecznościowych. Choć celebrytka nie stroni od publikacji i chętnie przekazuje nowinki ze swojego życia, osobistą sferę chce pozostawić tylko dla siebie i najbliższych, mimo iż fani tak zawzięcie dociekają najmniejszych nawet szczegółów. Wiele rzeczy Dominika stara się zachować w sekrecie, przynajmniej do momentu, gdy poczuje się na siłach, by o tym powiedzieć. Dominika Tajner układa życie od nowa? Nie da się ukryć, że rok 2019 był dla córki Apoloniusza Tajnera naprawdę burzliwy. Niespodziewanie zakończona małżeńska sielanka po tym, jak Michał Wiśniewski wystąpił o rozwód, tragiczny stan zdrowia syna, hejt związany z tanecznym show i wiele innych nieprzyjemności, z którymi przyszło jej się zmierzyć. Pocieszający z pewnością nie był dla niej fakt, że jeszcze przed finalną rozprawą rozwodową, gwiazdor zaczął układać swoje życie u boku nowej partnerki. Dominika długo milczała o swoim życiu uczuciowym i nie zdradzała, czy podobnie jak u byłego ukochanego w jej życiu pojawił się nowy obiekt westchnień. Przełom nastąpił w pierwszych dniach stycznia, gdy zmieniła swój status na Facebooku, obwieszczając, że jest w związku. Celebrytka postanowiła jednak dawkować fanom informacje i nie zdradziła, kim jest ten szczęśliwy wybranek. Dalsza część tekstu pod galerią przyjaciółka zdradziła jej strzeżony sekret. Niewykluczone, że gdy Dominika Tajner dowie się, co ujawniła jej przyjaciółka, wybuchnie niemała afera. Choć celebrytka próbowała jak najdłużej zachować w tajemnicy, kim jest jej nowy partner, dobra znajoma powiedziała na ten temat nieco więcej, zdradzając, że mężczyzna jest biznesmenem z Warszawy, a z Tajner zna się już od kilku dobrych miesięcy.
Dzisiaj grzeje, 1. Uwielbiana aktorka Polsatu znów trafiła do szpitala. Wcześniej miała tętniaka mózgu 2. 180 osób nie żyje. Wszystko płonie. Polsat donosi o katastrofie samolotu. Poznali się kilka miesięcy temu przez wspólną przyjaciółkę. Początkowo Dominika podchodziła dość chłodno do tej znajomości, ale nawet się nie spostrzegła, gdy jej serce zabiło mocniej, ujawniła dla Faktu. Najlepsze newsy dnia, źródło, Wirtualna Polska. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj Pikio.pl na Google News.